turystycznej, bo okazuje się, że i w powiecie, jak i w mieście, jak i w ogóle w Polsce ten pakiet, ta oferta nie jest jeszcze dowartościowana, czyli mamy możliwości ściągania turystów. Obok, jako starosta stalowowolski, Stalowej Woli, jest naturalny układ z uzdrowiskiem Lipa Zdrój, które dla mnie i dla mieszkańców Stalowej Woli, dla pracowników służby zdrowia byłoby też stworzeniem dodatkowych miejsc pracy, bo dzisiaj kwestia dojazdu do pracy dwadzieścia trzydzieści kilometrów to jest żaden, żaden, żadna droga, żadna trasa. I cóż, miejmy nadzieję, że tych inwestorów nie zabraknie. Miejmy nadzieję, że mieszkańcy Stalowej Woli nie będą musieli opuszczać miasta i za pracą jechać w świat, w kraj, w inne miasta.
No to pan starosta mówił o inwestycjach poza Stalową Wolą, no ale dobrze. W takim razie...
Nie, wszystko to, co pan prezydent powiedział, mhm. jak najbardziej, jeśli chodzi o strefę. No, ja tak myślę, panie prezydencie, że jest w tej chwili z działania przeciw powodzi możliwość pozyskania środków, tam bodajże jest wkład własny piętnaście procent. Może akurat trzeba by było wzmocnić tam wały Jelonka, Barcówki i tam wydzielić pewien obszar, który pod inwestycje mógłby być kiedyś przydatny.
Niech pan, no niech pan nie opowiada takich rzeczy, bo w Barcu, koło Barcówki Jelonka nie ma żadnych miejsc na inwestycje.
Ale
No, no.
Są pewne tereny, które można by było
szanowni panowie,
No to, no to
pozyskać.
za, zakończyliśmy, zakończyliśmy pierwszy blok zadawania pytań.
są, ale nie Barcówka i Jelonek.
Moje, to były moje pytania. Oczywiście to nie wszystkie powody, dla których maleje liczba zameldowanych mieszkańców Stalowej Woli. Będzie okazja porozmawiać i o kolejnych, bo to będzie w pytaniach między innymi słuchaczy, którzy, które nadsyłali. A teraz pora na pytania kandydatów do kontrkandydata i pan Wiesław Siembida, proszę.
Panie prezydencie, <clears throat> podziwiam pana, jeśli chodzi o pomysły, podziwiam pana, jeśli chodzi o, o tą elokwencję i styl przekazu. Natomiast konkretnie chciałbym zapytać, za każdym pomysłem szły pewne projekty. Proszę mi powiedzieć, ile kosztował projekt na stadion Stalowej Woli? Stadion sportowy. Bo z tego co wiem, to jest taki projekt zrobiony.
Ja panu mówię, niech pan nie podziwia, niech się pan uczy.
No, przyjdzie czas, w szkole się uczy, panie prezydencie, a pan nie jest nauczycielem, no.
Natomiast no, czasami mam wrażenie, że pan go słabo wykorzystał, no ale to mniejsza z tym. Jeżeli chodzi o projekt na stadion, kosztował około miliona złotych, ale w tej chwili będzie kosztował dużo mniej, ponieważ projektant ponosi kary z tytułu nieterminowego wywiązywania się z tego zobowiązania i zobaczymy, kiedy i ile będzie to ostatecznie.
A ile jeszcze mamy takich projektów, które gdzieś tam leżą i czekają na swój dzień?
Nic mi nie wiadomo, żebyśmy mieli projekt, który leży i czeka na swój dzień. Z wyjątkiem jednego, rozbudowy urzędu, ale z tego względu, że pieniądze są bardziej potrzebne na inne inwestycje, a nie na rozbudowę urzędu, więc ten projekt będzie czekał.
A weźmy... O. A myślę, że ulica Przemysłowa, panie prezydencie?
To jest ulica na dzień dzisiejszy powiatowa i apeluję, żeby pan spowodował, żeby ulice powiatowe zostały prawidłowo odśnieżone, bo są w najgorszym stanie w mieście.
Kto zapłacił za projekt ulicy Przemysłowej, jeśli chodzi o porozumienie?
Jeszcze nikt, jeszcze nikt nie zapłacił na, za projekt ulicy Przemysłowej, bo go nie ma. Jest tylko projekt wiaduktu, ale to pan powinien wiedzieć jako starosta.
Ale to wiem, bo ja płacę za ten projekt, panie prezydencie.
No więc jeszcze nie ma takiego projektu. No.
To za co płacę?
Nie wiem, to pan powinien wiedzieć.
Teraz, teraz kolejne pytanie pan Andrzej Szlęzak zadaje.
No to widzi pan, jak pan nieszczery jest.
Panie Andrzeju, nie ma pan.
Ja nie mam pytań.
To w takim razie, panie Wiesławie, zadaje pan kolejne pytanie?
Proszę dalej.
Wyczerpaliśmy w takim razie blok pytań kandydatów do kontrkandydata. Ale oczywiście debaty nie kończymy, ponieważ mamy tutaj sporo pytań od słuchaczy. I tak jak wspomniałam, kolejny powód malejącej liczby zameldowanych, tak jak pan prezydent zaznaczył, mieszkańców Stalowej Woli, to brak oczywiście mieszkań. Kolej, kolejka oczywiście do, do mieszkań komunalnych jest spora. Póki co powstają mieszkania socjalne, choć tych ciągle jest jeszcze mało. Mieszkańcy, których stać, decydują się na budowę własnego domu. Niestety rozwój budownictwa jednorodzinnego kwitnie, ale w sąsiednich gminach. Jaka powinna być i czy, czy jak powinna się zmienić polityka mieszkaniowa Stalowej Woli? To pytanie pierwsze od słuchaczy i pan Andrzej Szlęzak jako pierwszy odpowiada.
Po pierwsze, my mamy kilkaset mieszkań, mieszkań do odzyskania od osób, które nie płacą lub dewastują mieszkania, które mają od miasta. Natomiast nie mamy gdzie tych osób przenieść, ponieważ ustawa nie pozwala na eksmisję na bruk, a części z tych osób należałoby się to jak najbardziej. No i musimy im zagwarantować mieszkania socjalne lub lokale zastępcze.
Mieszkania socjalne będą budowane sukcesywnie i oddawane. Z lokalami zastępczymi gorzej, bo jest kwestia lokalizacji. Dużo osób się pochyla z troską nad tymi, którzy gdzieś tam mają trudne warunki mieszkaniowe, ale broń Boże, żeby tych, których się eksmituje, gdzieś zlokalizować w, w ich sąsiedztwie. I to jest pewien problem, ale trzeba będzie go rozwiązać i to dość pilnie. Myślę, że w ciągu dwóch lat znajdziemy takie miejsce i wybudujemy mieszkania, lokale zastępcze dla osób, które no nie potrafią normalnie współżyć ze swoimi sąsiadami. Jeżeli chodzi teraz o budownictwo mieszkaniowe, nie nastawiam się na budowanie mieszkań komunalnych, bo niby, bo niby w tym momencie dlaczego ktoś ma dostawać coś od miasta za, za darmo, jeżeli inni, również młodzi ludzie muszą brać kredyty, starają się kupować, kupują mieszkania za kredyty i tak dalej. Jest bonifikata na, na lokale komunalne w wysokości dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Ja tą bonifikatę utrzymałem. Nie uważam, że to jest w tym momencie dobry pomysł, no ale jak mówią Anglicy, i w błędzie trzeba być konsekwentnym, więc to jest. Natomiast podstawowa sprawa, jeżeli chodzi o budownictwo i wielorodzinne, i jednorodzinne, brak terenów.
Mhm.
W Stalowej Woli my mamy brak terenu, w związku z tym konieczność poszerzenia granic miasta. Poza tym struktura własnościowa na tych terenach, na których można by budować, jest taka, że zniechęca, że zniechęca deweloperów. Natomiast miasto nie ma w tej chwili ani pieniędzy, ani czasu, żeby skupować i scalać, i scalać te grunty. W związku z tym trzeba po prostu poszerzyć granice miasta i szukać terenów na budownictwo, pod budownictwo mieszkaniowe po drugiej stronie Sanu.
I pan Wiesław Siembida?
Przede wszystkim e, uważam, że e, ten stan ilości mieszkańców Stalowej Woli, który e, zmalał do blisko sześćdziesięciu pięciu tysięcy, to nie jest wynikiem emigracji e, tych mieszkańców gdzieś w Polskę czy w świat. Patrząc na skalę powiatu, to jak mieliśmy blisko sto dziesięć tysięcy, to w tej chwili mamy około stu ośmiu z haczykiem tysięcy, więc można powiedzieć, że ze Stalowej Woli blisko trzy tysiące osób w ościennych gminach swoje miejsce zamieszkania zlokalizowało. Dlatego bym postawił, że na pewno trzeba wyznaczyć tereny pod budownictwo jednorodzinne, bo jest taka koniunktura, bo jest taka potrzeba i to są mieszkańcy gminy Stalowej Woli, to są pracownicy, to są podatki, które wpływają do budżetu miasta Stalowej Woli, a nie do budżetów sąsiednich gmin.
To, że jest perspektywa rozwoju poprzez poszerzanie obszaru administracyjnego miasta Stalowej Woli, to uważam, te zabiegi trzeba czynić, ale proszę mieć na uwadze, że to nie przychodzi łatwo, to trzeba umieć rozmawiać, to trzeba umieć się porozumieć. To nie może być decyzja, bo ja tak chcę. Wszystko będzie zależało od sąsiadujących terenów miasta Stalowej Woli zamieszkałych przez tych mieszkańców. Jeśli ich przekonamy i jeśli oni powiedzą, chcą do, przyłączyć się do Stalowej Woli, wtedy możemy mówić o realności takiego pomysłu. W przeciwnym układzie będzie to następny spór, następna kłótnia i następne niewykonane, przynajmniej takiego, takiej propozycji, którą w tej chwili rozmawiamy tu z panem prezydentem.
W takim razie kolejne pytanie właśnie dotyczące poszerzenia granic. To, na co Stalowa Wola z pewnością nie może narzekać, to brak lasów, bo tych mamy aż nadto. Pomocy ze strony rządu w kwestii wylesienia nie doczekaliśmy się. Czy w takim razie realne jest poszerzenie granic miasta? Jeśli tak, to w którym kierunku i jaka by to była perspektywa czasowa i co na to sąsiedzi? Odpowiada pan Andrzej Szlęzak.
Poszerzenie granic miasta jest realne jak najbardziej, ponieważ no, z moich rozmów wynika, że na przykład władze gminy Pysznica mają tego świadomość, że to się staje coraz bardziej jeden organizm i to scalenie tych miejscowości musi mieć jakiś finał właśnie poprzez powiększenie granic miasta. Perspektywa czterech sześciu lat to jest powiększenie Stalowej Woli o Brandwice, Chłopską Wolę, Jastkowice, może Pysznicę, zobaczymy. Natomiast perspektywa lat dziesięciu, może dwunastu, to jest poszerzenie Stalowej Woli o Turbie, Agatówkę, Pilchów, Obojnę. Tutaj przede wszystkim liczymy na wykorzystanie lotniska w Turbii, bo ono nie doczeka się poważnych inwestycji, a byłoby nam potrzebne, jeżeli nie znajdzie się w granicach administracyjnych miasta. Jeżeli chodzi o protesty mieszkańców, to takie były, są i zawsze. I zawsze jakieś będą, bo komuś się nie będzie podobać. Natomiast wszyscy ludzie odpowiedzialni muszą zrozumieć jedno. O rozwoju tego regionu decyduje Stalowa Wola i możliwości rozwoju tego miasta. I tak czy inaczej rozwój całego regionu musi być w większym czy mniejszym stopniu podporządkowany rozwojowi Stalowej Woli, bo jeżeli Stalowa Wola nie będzie się rozwijać, to cały region będzie miał duże problemy i trzeba zrozumieć jak.